Cześć, witam wszystkich. Pomimo małych problemów w końcu dotarłem na grodzisko pod Bochnią i zaraz je zobaczycie. Więc ruszam w drogę. Próg między światami, czyli Chełm. Nazwa nie brzmi obco. W Polsce znajdziesz kilka wsi i miast o tym imieniu. Ale ten Chełm, położony na północnym progu Pogórza Wielickiego, ukryty w zakolu rzeki Raby, nie jest zwyczajny. Na mapie wygląda jak każde inne wzgórze, ot lekko wybrzuszone zbocza, łagodne stoki, pola i drzewa. Ale wystarczy stanąć na jego szczycie i spojrzeć w dół, by zrozumieć, dlaczego ktoś ponad 1000 lat temu uznał to miejsce za idealne na założenie grodu. Chełm góruje nad okolicą, wznosi się na niemal 270 metrów nad poziom morza, a jego korona znajduje się aż 70 metrów ponad doliną Raby. To wzgórze, które widzi, a więc także broni i kontroluje. W czasach, gdy wysokość znaczyła przewagę, to miejsce miało wartość militarną, symboliczną i gospodarczą. I to nie przypadek, że to tutaj powstało grodzisko, którego początki archeolodzy wiążą z tajemniczym plemieniem Wiślan, dawnych panów ziemi krakowskiej, którzy zniknęli, zanim zdążyli opowiedzieć nam swoją historię. Na pierwszy rzut oka wzgórze Chełm nie wydaje się wyjątkowe, ale skrywa coś, co przez tysiąclecia przyciągało tutaj różnych ludzi. Źródła solanki. Woda przesycona solą wyciekała tu spod ziemi od czasów już prehistorycznych, a tam, gdzie była sól, tam pojawiały się wkrótce osady ludzkie.
I w epoce, w której sól była równie cenna jak srebro, Chełm mógł stać się centrum produkcji, wymiany i ogromnej władzy. Archeolodzy spekulują, że już w neolicie ludzie pozyskiwali tu sól przez odparowywanie, a ślady osadnictwa z epoki kamienia i brązu znalezione na wzgórzu potwierdzają ciągłość obecności człowieka. Ale dopiero we wczesnym średniowieczu, między IX a X wiekiem, miejsce to przeżywało swój największy rozkwit. I to wtedy najprawdopodobniej pojawili się tutaj Wiślanie, lud, który przez wieki miał strzec tych źródeł i szlaków handlowych. Ale kim byli Wiślanie? Jest to jedno z najbardziej fascynujących pytań wczesnej historii całej Polski. Wiślanie są do dzisiaj zagadką. Wiadomo, że zamieszkiwali tereny Małopolski, tworzyli silne, ogromne grody i prawdopodobnie posiadali zalążki własnego systemu władzy. Ich osady były gigantyczne, ufortyfikowane, często położone na wzgórzach, jak choćby Kraków, Wiślica. Ich kultura materialna była bogata, znali żelazo, produkowali ceramikę wysokiej jakości, wykorzystywali lokalne zasoby, np. sól, ale przede wszystkim byli dumni i niezależni. I to właśnie ich niezależność mogła przyciągnąć uwagę wielkich Moraw, którzy według niektórych interpretacji podbili Wiślan siłą i wcielili ich ziemię do tworzącego się ich państwa morawskiego. Chełm mógł być jednym z grodów Wiślan, miejscem ich życia, handlu, może i rytuałów, ale jak każdy gród był również punktem walki. Dzisiaj twierdza to cień po dawnej potędze. Zrekonstruowane przez archeologów grodzisko w Chełmie miało niezwykły kształt, nieregularny trapez z zaokrąglonymi narożnikami. O bokach długości od 208 do nawet 325 metrów. Powierzchnia centralnej części grodu wynosiła co najmniej 5 hektarów, choć jeśli istniała dodatkowa linia wałów, całość mogła obejmować nawet ponad 12 hektarów. Potężne założenie obronne. Gród posiadał naturalną obronność, strome zbocza, dobre widoki i dostęp do rzeki. Ale prawdopodobnie zbudowano także sztuczne wały, palisady i rowy. Ich ślady przetrwały tylko w formie zatartej. Przez stulecia zniszczyły je spływy stokowe i działalność rolnicza. Przeprowadzone w 2016 roku odwierty archeologiczne wykazały, że istnieją pod powierzchnią terenu warstwy świadczące o istnieniu wałów, zagłębienia, grudy polepy, fragmenty ceramiki, węgielki drzewne. Wszystko to wskazuje na obecność konstrukcji obronnych oraz aktywności osadniczej.
Według jednej z hipotez podgrodzie Chełmu znajdowało się na zachodnim zboczu wzgórza, łagodnie schodzącym ku Rabie. Tam, przy naturalnym zakolu rzeki, znajdowała się prawdopodobnie część mieszkalno-rzemieślnicza, a przez Rabę według źródeł i ustnych przekazów mógł prowadzić most do drugiej osady, targowiska.
Hejo, jestem już na górze i teraz właśnie zobaczycie Majdan Starego Grodziska, główny Majdan.
Chełm i targowisko, czyli dwa brzegi, dwie funkcje, ale jedna wspólna historia? Tego nie wiadomo, ale sam fakt przypuszczalnego istnienia mostu nad Rabą w IX-X wieku pokazuje znaczenie komunikacyjne i organizacyjne tego miejsca. Jednym z najważniejszych znalezisk na stanowisku w Chełmie są fragmenty ceramiki wczesnośredniowiecznej. Wśród nich wyróżnia się oczywiście ceramika biała podkrakowska o jasnej, gładkiej powierzchni, w odcieniach różu, popiołu, bieli, typowa dla lewobrzeżnej Wisły, obecna od Krakowa na Wawelu aż po Łańcut. Ceramika ta świadczy o powiązaniach handlowych i kulturowych, a także o poziomie technologicznym tejże społeczności. Nie była przypadkowa, była znakiem tożsamości, wysokiej jakości. Każdy fragment naczynia to jakby litera w języku, którego już niestety nie rozumiemy, ale możemy próbować go odczytać po setkach lat. I ponownie w roku 2016 na zachodnim zboczu wzgórza zespół archeologów natrafił na szerokie i głębokie zagłębienie. Miało ponad 15 metrów szerokości i 2 metry głębokości. Jego obecność w miejscu, gdzie według hipotez przebiegała linia wałów, zdaje się potwierdzać istnienie fosy lub rowu przywałowego. I chociaż nie znaleziono tam drewna czy konstrukcji, taka forma oraz charakter osadów sugerują, że mogła to być sztucznie wykonana część umocnień grodowych. Być może pozostałość po oblężeniu, po pożarze, po upadku? I czy to wzgórze kiedyś spłonęło? Mamy na to daty, ale nie są one zbyt jasne. Radiowęglowe datowania próbek węgla drzewnego wykazały szeroki zakres chronologiczny. Słuchajcie, od tak dawnych czasów jak 1215 rok przed naszą erą, dalej przez lata 204 przed naszą erą do 130 naszej ery, aż po wiek X-XIII.
Najbardziej interesująca była próbka z okresu wczesnego średniowiecza, częściowo pokrywająca się z datowaniem ceramiki. Ale czy węgielki te pochodzą z warstwy pierwotnej? Czy może zostały po prostu przemieszane z innymi? Tego niestety nie wiemy. Brakuje nam pewności, ale czegoś tutaj mimo wszystko możemy być pewni na 100%. Ogień dotknął tego miejsca więcej aniżeli raz. A skoro był ogień, była też obecność i być może wojna. A jak wygląda historia badań tego grodziska? Stanowisko archeologiczne w Chełmie było znane już w XIX wieku. Na początku XX badania prowadzili tutaj inni naukowcy, jednak przez dekady brakowało systematycznych działań. I dopiero w roku 2016 powrócono po raz kolejny do badań nad tym grodem. Tym razem z użyciem już nowoczesnych metod. Odwierty, analizy stratygraficzne, datowania, ale nadal wzgórze skrywa więcej tajemnic niż opowiedziało nam samo do tej pory. A co z legendami i dokumentami? Najstarszy zapis źródłowy o Chełmie pochodzi z roku 1198, kiedy był własnością zakonu Bożogrobców z Miechowa. W dokumentach klasztornych pojawia się nazwa Grodzisko, co sugeruje nam, że pamięć o grodzie przetrwała w nazwie miejsca, nawet jeśli zatarła się w świadomości ludzi. Niektórzy badacze zwracają uwagę na zagadkowe podobieństwa azymutów i odległości między Chełmem a Krakuszowicami, gdzie miał się znajdować kopiec syna Krakusa. Układ przestrzenny przypomina relację między kopcem Krakusa a Wandy w samym Krakowie. Czy zatem jest to przypadek? A może pozostałość pradawnego systemu orientacji przestrzennej, opartego na kulcie przodków lub zjawiskach astronomicznych? Czy zatem jest to dzieło Słowian, a może Celtów? W każdym razie jest to, jakby nie było, milczący strażnik i co tak naprawdę ukrywa tutaj jeszcze ta ziemia? Chełm jest miejscem niezwykłym, bo łączy wiele epok, prehistorię, średniowiecze i teraźniejszość. To wzgórze, które wciąż skrywa wiele sekretów, zagubione wały, nieodkryte być może chaty, a nawet, kto wie, miejsce kultu. Zatem, czy był to ośrodek władzy Wiślan? Czy znajdowała się tu może świątynia, zanim przyszła chrystianizacja? Czy most przez Rabę kiedykolwiek istniał naprawdę?
Tego wszystkiego nie wiemy, nie możemy tego też potwierdzić, ale każda grudka ziemi, każdy fragment ceramiki, każdy pojedynczy węgielek to cząstka odpowiedzi, jak rozrzucone kropki, które należy połączyć. Góra czeka, bo Chełm to nie tylko wzgórze, to pamięć o ludziach, którzy dawno już zniknęli, o soli, która była życiem, o ogniu, który wypalił dosłownie wszystko i o milczeniu, które nadal trwa, dopóki ktoś znów nie zapyta.
Cóż, to co teraz widzicie, to nie jest prawdziwy kopiec starodawny, ale teraz niespodzianka, udajemy się właśnie na miejsce resztek prawdziwego kopca.
Na granicy Moszczenicy i Siedlca, tam gdzie ziemia wznosi się niemal na 260 metrów nad poziom morza, stał kiedyś wielki kopiec ziemny. Dziś niemal zupełnie zatarły się po nim ślady, a jego historia, niczym echo dawnego, przebrzmiałego dźwięku, ledwo dochodzi do naszych czasów. Nikt już z całą pewnością nie powie, czy był to słowiański kurhan, miejsce pochówku wielkiego wodza plemienia, czy może mogiła dużo bardziej starsza, jeszcze z czasów celtyckich, a może nawet wcześniejszych. Natomiast jedno jest pewne. Coś wielkiego i ważnego znajdowało się na tym wzgórzu, a teraz pozostała tylko głucha cisza. Pomocą w próbie rozwikłania tej zagadki są stare austriackie mapy wojskowe. To właśnie na nich, już pod koniec XVIII wieku, wyraźnie zaznaczono obecność tego kopca. Musiał być na tyle monumentalny, że wyróżniał się wśród pagórków, pól i lasów. W latach 1779 do 1783 był tak znaczącym wzniesieniem, że nie mógł zostać pominięty. I czy nie jest to pewna kolejna ironia losu, że coś tak trwałego dla XVIII-wiecznego kartografa dziś niemal wcale nie istnieje? Jeden z archeologów, przemierzając okolice Łapczycy w roku 1880, opisywał kopiec w Moszczenicy jako cel przyszłych badań, lecz badania nigdy nie nadeszły. Historia zaczęła wówczas milknąć, zasypywana kurzem lat i obojętnością tamtejszych współczesnych mu ludzi, którzy wcale nie interesowali się dawną przeszłością.
Z czasem kopiec pojawia się jeszcze na mapach z XIX wieku. W roku 1864 jego wysokość określano na około 103 metry, a na kolejnej mapie z lat 1869 do 1887 wzgórze opisano jako sięgające 263 metrów. Jednak był to już czas powolnego zapominania. Złowrogi cień zbliżającego się kataklizmu XX wieku miał położyć się ogromnym, dużym cieniem na jego całej historii. Dopiero w roku 1930 znów ożywa wspomnienie kopca. Mała grupa regionalna przy bocheńskim gimnazjum pisze o nim w czasopiśmie Orli Lot z żalem i goryczą, ponieważ pozostały już tylko same resztki. Nawet do niedawna górował nad drogą do Bochni, przyciągając wzrok podróżnych, a teraz cień kopca, zaledwie mdłe wspomnienie. Zniszczenie przyszło w czasie I wojny światowej, jakże typowe dla wielkich konfliktów. Nie tylko ludzie padają ofiarą, ale i pamięć, dziedzictwo, przeszłość. Właściciel terenu, podobno zresztą za przyzwoleniem ówczesnych władz, rozkopał kopiec. Część ścian od południa i wschodu jeszcze przetrwały, ale zachodnia strona została zrównana z ziemią, jakby celowo wymazana z krajobrazu. I tam, gdzie kiedyś piętrzył się kopiec czy też kurhan, to już od teraz można było bez przeszkód wjechać w to miejsce pługiem. I tak, w miejscu, gdzie wcześniej wznosiła się tajemnicza konstrukcja, pozostała tylko nazwa, przetrwała do dzisiaj. Pod kopcem. A ludzkie opowieści coraz mniej wyraźne, coraz mniej pewne. Potwierdzenie całkowitego zniszczenia kopca przynosi raport Leńczyka z roku 1933. Pisze o nim jako o jednym z wielu cennych miejsc, które, jak niegdyś piękny kopiec w Moszczenicy, przestały po prostu istnieć. Zostały rozorane, zniszczone pod kołami wozów i lemieszem pługów, skazane na zapomnienie przez tych, którzy wybrali uprawę zamiast pamięci. W latach 90. XX wieku kolejni archeolodzy podczas badań w ramach archeologicznego zdjęcia Polski zidentyfikowali ślady po rozoranym obiekcie. Na jego miejscu znaleźli prostokątny nasyp, być może ostatnią fizyczną pamiątkę po tym, co kiedyś było majestatyczne. Również odkryli tam 18 fragmentów naczyń z okresu wpływów rzymskich, ale także z czasów wczesnego średniowiecza. I czy to właśnie te porozbijane drobinki były niemym świadectwem dawnych pochówków, obrzędów, rytuałów? Choć niewielki, zachowany nasyp wciąż istnieje. Skromny, zapomniany, zupełnie lekceważony. Leży teraz na prywatnej ziemi.
Gdyby stanąć na jego szczycie, rozciąga się widok na wszystkie strony świata, jakby przeszłość patrzyła na nas, pytając, dlaczego pozwoliliście mi po prostu odejść? Teren nadal nosi ślady przeszłości. Nazwa pod kopcem przecież nie zniknęła. To jedno z niewielu śladów, że kiedyś to miejsce było ważne, wyjątkowe, może nawet święte. Fragmenty naczyń sugerują, że kopiec mógł powstać w pierwszych wiekach naszej ery, ale równie możliwe, że był dziełem Słowian z wczesnego średniowiecza, jak inne kurhany z okolic Bochni, Krakuszowice, Kurów, Ubrzeż, Jaroszówka czy Boczów. Tajemnica jego przeznaczenia nie została nigdy wyjaśniona. Czy był to grób wodza, miejsce kultu, obserwatorium słoneczne jeszcze z czasów celtyckich, a może punkt orientacyjny w pradawnym kalendarzu? Każda z tych teorii budzi emocje i ukazuje bogactwo dawnych tradycji, które zostały niemal doszczętnie zniszczone przez czas i naszą działalność ludzką.
Cóż, proszę Państwa, i tyle kwestii starodawnego kopca, który być może dorównywał kopcowi Wandy w samym Krakowie.
I na końcu zamieszanie może wprowadzać również inny kopczyk, ten przy szlaku Via Regia Antica, z betonowym krzyżem na szczycie. Mieszkańcy Moszczenicy usypali go po zawaleniu się drewnianego krzyża w roku 1938. Choć wielu utożsamia go z dawnym kopcem, to tylko symboliczna pamiątka, niezwiązana bezpośrednio z historycznym obiektem. Historia kopca w Moszczenicy to opowieść o stracie, o stracie wielkiej, nie tylko fizycznej, ale i symbolicznej. O tym, jak łatwo znikają świadectwa dawnej przeszłości, jeśli nie są pielęgnowane. O tym, że nawet wielkie, monumentalne budowle mogą przepaść bez śladu, jeśli zabraknie pamięci. Ale także z drugiej strony jest to pewna opowieść o nadziei, bo gdzieś w ziemi nadal mogą kryć się ślady, które przetrwały stulecia i czekają na ponowne odkrycia. A może, i to najbardziej dramatyczne pytanie, nic już wcale tutaj nie zostało. Może pamięć o kopcu to ostatni cień po czymś, co ludzie dawno uznali za zupełnie zbędne. Zapominając całkowicie o pradawnej przeszłości tych ziem i rdzennych, jej prawdziwych przodkach. Po raz kolejny dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do komentowania pod filmem, szczególnie tych, którzy być może mieszkają w tamtych okolicach Bochni. Zatem do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnym filmie. Pozdrawiam serdecznie.